Starszego typu ten skuterek bez żadnej tam elektroniki, bez, bez żadnych jakichś tam cudów, to tam mówię, to tam jest taki no, no, no wieczny sprzęt, że tak powiem, nie?
Ja wiem, bo, bo ja mam taki sam, tylko mam brązowy kolor. Wie pan?
Aha.
A pan go sprzedaje na części, czy tak jak idzie?
Nie no, on cały jest, on jest gotowy, można go sobie zarejestrować i normalnie sobie nim tam jeździć. Także on jest w bardzo, w bardzo ładnym stanie, te plastiki to ma naprawdę takie świeżutkie i, i silnik też tam chodzi tam na, na, na dotyk, że tak powiem. Do niego jeszcze będzie nowy akumulatorek w poniedziałek, jak dojedzie, bo ja dzisiaj rano, dzisiaj rano o piątej rano przyjechałem z Holandii i tak go tak wystawiłem, że tak powiem, ale akumulator wiedziałem, że muszę kupić, tylko zamówiłem go na tutaj, u nas tutaj na miejscu i w poniedziałek będzie do odbioru, także
O ten most się zapytaj.
No. A, a, jaki, a jaki, jaki on tam ma tylny most?
no, także o Jezus, a, a no, nie wiem, o co pan pyta.
Czy ma most z tyłu, czy nie ma mostu z tyłu?
Nie, no jaki most ma z tyłu mieć?
Ile, ile on ma resorów?
A no to pojedynczy ma normalnie, jeden.
O kurwa, to chujowo. A jak będę jechał na przykład z jakimś yy, kolegą, co ma yy, pięć ton i nie pojadę już.
No ale o czym pan mówi? No o skuterze, no, z kolegą, no z kolegą.
Dobra, nie, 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 nie. A może inaczej. A jaka ta cena jest?
Cena?
No.
No widnieje w ogłoszeniu do uzgodnienia na, na, na miejscu, że tak powiem, nie?
Nie, a tak, o, o, tak, tak gadamy między sobą. Ile?
No.
Ile?
tysiąc osiemset to takie to ostatecznie, za taniej nie sprzedam, nie?
tysiąc osiemset?
Tak.
Ja go kupiłem taki tylko brązowy. Sześć lat temu dałem dwa tysiące. O kurwa, to oni są drogie.
No, one nie będą tanieć, bo ich nie ma.
Dobra, dobra, tylko mi chodzi tylko jedno. A, a jakie to jest firmy?
No. Jakie?
Ale jaki, jaki...
Jeszcze, jeszcze raz. Jeszcze raz. Piszę u pana na silniku. Ja, ja kupiłem taki sam. Nawet łożyska jak wziąłem tam pasek linowy. Pisało Made in Japan. A to jak pisze?
Wie pan co, ja nie rozbierałem tego skuterka, że tak powiem.
A właśnie. A to musi być gówno jakieś chińskie podróba.
Ja go nie... Ale jaka chińska podróba? O czym pan mówi?
No, proszę pana, takie skutery ja widziałem też u nas. Bo tu jestem yy, z Kołobrzegu, blisko, nie? Znaczy blisko, no.
No.
No, są takie podróby chińskie. Za tysiąc, takie stoją w Biedronce po tysiąc sześćset złotych.
Nie. Proszę pana, to jest, to jest Yamaha Neos. Skuter jest w stu procentach z orygina- w oryginale, to nie jest żadna chińska podróba, także tutaj akurat
To niech mi teraz pan powie, a to jest dwusuw, czterosuw?
dwusów.
Dwusuw na pewno?
Tak, na dwieście procent.
A gdzie, a gdzie pan leje olej?
Do dozownika.
Gdzie, o, gdzie on jest?
Dozownik jest pod siodełkiem obok wlewu paliwa.
Dokładnie, ja mam taki sam. I tego.
No, no to... Pan myśli, że ja pana chcę oszukać, czy co?
Ale pisze u pana...
Bo, bo nie wiem, nie rozumiem pana, pana, pana pytań.
Nie, nie, bo ja... Oj, nie, panie, panie, bo ja nie kupuję tam w ciemno. A u pana pisze na...
No wy... No.
No, proszę skończyć.
No nie, no dobrze, dobrze, niech pan pyta. Z miłą chęcią odpowiem.
U pana pisze tam na przykład pod siedzeniem, pod klapą, co się otwiera, pisze Yamaha? Nie.
Wie pan co, ja ten skuter kupiłem na zachodzie, na handelek. Ja wiem, że to jest Yamaha Neos. Ja mam dokumenty od tego skuterka, w dokumentach też jest Yamaha. Nie wiem, co pan, co pan mi próbuje tutaj, nie wiem, udowadniać, bo, bo to takie mówię.
Nie, nie.
Py, pytania są, pytania są naprawdę, że tak powiem, no nie, niedorzeczne, nie dotyczące tematu w ogóle.
Nie, nie, bo ja... Przepraszam, ja nie kupuję gówna. U mnie tak, u mnie w tym mojej Yamasze oryginał, tak, jest, jest pod siedzeniem, jak pan do góry, bo to jest y, zamek z tyłu się na linkę otwiera.
Hmm.
Pan to otwiera kluczykiem, nie linkę.
Tak.
Siedzenie, nie? No. Pisze Yamaha.
Tak.
Pisze u mnie na dole na tłumiku są numery wybite. Pisze na tablicę Yamaha. Pisze z boku Yamaha. A u pana co tylko pisze? O! O! Na, na tym Yamaha i co? Weź Adi to zbliżej. Z, zbliż to.
No.
Zbliż to, zbliż to. Zbliż to.
No jest napisane Neos, no.
A Neos, tylko, tylko pisze na Neos na obudowie.
Mhm.
No, a, a w ogóle to jeszcze mój ma napisane. O kurwa ty. To nie jest Neos. A weź jeszcze, a może pan teraz, y, a nie może no, a do góry się do niej podnieść. Oryginał. Pisze, u mnie pisze. Są, y, są na silniku numery.
No ale co pan na, na jakie numery na silniku, że co?
Jest, wy, wyjebane jest Neos.
Na silniku ma pan wy, wydrukowany na, napis Neos, tak?
Tak, tak, na obudowie, na obudowie.
No.
To jest, tak, to jest,
Na obudowie, na obudowie tam od kopki?
tak, jest Neos. To jest prawdziwa.
No jest, u mnie jest, u mnie jest Yamaha, jakby pana to interesowało właśnie, naklejka Yamaha. Silnik to jest Minerali, Mina, Minarelli.
A naklejkę można, wie, panie, naklejkę można kupić se w każdym sklepie.
Dobra, wie pan co, odnoszę wrażenie, że pan nie jest zainteresowany, tylko chce pan sobie poroz...
Jestem bardzo.
chyba chce pan sobie porozmawiać, także e, jak będzie pan zainteresowany, to proszę o telefon.
Przepraszam, a jeszcze mam jedno pytanie, mogę?
Kula na nasienie. sześć złotych.
Mogę?
Panie Zbigniewie baczność.
No słucham. Proszę.
Yy, czekaj. Panie, nie, po, ja teraz mówię poważnie. Jestem bardzo, bo ja muszę mam taką, mam brązową, ona jest nie do zajebania ta Yamaha, bo to jest dwóch słów. Mi się raz zatarła i ją przerobiłem na siedemdziesiątkę, nie?
Mhm.
No i ona chodzi mi zajebiście, nie powiem. Tylko mnie interesuje, bo y, takie Yamahy jak pan tu wystawia, ja widziałem dwie u nas tam. Tu, to tam Kołobrzeg, Szczecinek, Koszalińskie, tu jesteśmy. I no i, i, i takie o, takie jak y, komarki są w sklepach chińskie, można dostać za tysiąc czterysta złotych, nie?
Mhm. Mhm.
Niby Yamaha pisze, ale y, pan ma oczywiście papiery, tak?
No. No oczywiście, że tak.
I który jest rok, jeszcze raz się pytam?
dwa tysiące piąty.
Piąty, tak? Aha.
Mhm.
A może... Y, czekaj, czekaj, Adrian. Ja jeszcze zobaczę, czy on z tyłu ma ten. Czy jeszcze pisze na oponie Made in China. O, patrz, pokaż, pokaż. Aha, on, jest, on ma też w milach licznik, nie?
Nie, w kilometrach.
Mam, ma też w milach u góry. Na pewno ma.
No ale gdzie pan to widzi?
Słucham?
Gdzie pan to widzi, że jest w milach?
Siara ziomek killera. pięć złotych.
No, ma w milach, bo ja mam taki sam.
Killer to jest pener.
O, proszę bardzo.
Wjechał do pokoju muchomorka z buta, wypił piwo na hejnał
Tu masz K M H.
A to nie ma w milach?
i po nim jak prawdziwy aktor mega spoko masz tatę mamuchę bro.
To w kilometrach na godzinę masz ki-
O, panie, to pan nie ma prawdziwego, bo mój oryginał to jest, ja, ja pan ma w milach jeszcze. A to podróba jest. O, kurwa. Mówię jeszcze w tym, na dole piszę. A ty, szkoda, że nie chce mi się zdjęcia zrobić temu panu. To nie jest oryginał. To jest podróba chińska. Proszę pana. No, taki sam jak mój, identyczny, naprawdę. Myślałem, że to jest prawdziwy. Gdzie tam? Ja go na targu sprzedam za kilogram mleka. Kurwa. Nie, nie. Ty, to podróba jest.
Dobra, nie, nie gadaj z nim, bo
To podróba. Zobacz mój oryginał, Japan.
głupio mu się zrobiło, on już nie chce gadać z tobą.
I się wyłączył. Ty Neo spać.
Nie, nie wyłączyłem się, wie pan co, podziwiam, podziwiam, podziwiam ludzi z takim humorem, nie?
Słuchaj, słuchaj. Ja też pana podziwiam. Nie, proszę pana, coś panu powiem. Ja mam y, Neo, Neosa, Yamahę naprawdę. Mogę nawet panu zdjęcia teraz pokazać.
No.
Tylko i oryginał to mój ma na liczniku jeszcze ma w milach, nie?
No. No.
No, to jest pierwszy rocznik. Ja, i ja,
A pierwszy, pierwszy rocznik Yamaha, Yamahy Neosa to którego roku pan miał?
yy,
No.
Przepraszam, kurwa, nie chcę mi się iść do garażu, ale mój skuter, ten Yamaha Neos jest w milach. Naprawdę, jestem uczciwy facet.
No.
To gdzieś będzie który rocznik, czekaj, dwa tysiące jedenasty albo dziesiąty.
Aha.
I, i to...
I pan ma, i pan ma licznik w milach, tak?
Tak, oczywiście, oczywiście. Nie, niech pan teraz... I, o, nawet możemy sobie jutro porozmawiać, albo nawet teraz pójdę, jak pan poczeka, zrobię zdjęcie i panu pokażę. Mogę tak, mogę tak zrobić?
A. Czy pana, a czy pana jest, czy pana skuter jest z importu z, z Irlandii, czy albo z Anglii?
Proszę pana, nie wiem jak...
Bo może mieć w milach, może mieć w milach na rynek, na rynek brytyjski może mieć licznik w milach, na rynku europejskim on jest licznik w kilometrach, nie?
Tak, ja... Wszystko możliwe, tylko jestem pewny tysiąc procent, że mój jest oryginał Yamaha. Bo, bo takie Yamaha są podróby.
Wie pan co, na tysiąc procent, ja na tysiąc procent, to niech mi pan nie wkręca tutaj, że to jest skuter z marketu, bo wie pan co, obraża mnie pan, że wręcz tak powiem.
Słucham?
Zajmuję się handlem skuterami jakieś tam kilka lat, bo ja tak długo jak mieszkam w Holandii od dwa tysiące trzynastego roku, a pan mi próbuje tutaj coś, nie wiem, przez telefon wcisnąć, coś co, co to jest niedorzeczne, nie?
No rozumiem.
Także wie pan.
To chyba, y, chyba pan kupił lipę, bo ja mam, y, ja mam Neosa oryginał.
Ale jak ma pan, jak ma pan licznik w kilometrach, jak ma pan licznik w milach, to jak to jest zarejestrowane w Polsce?
Nie, normalnie sobie kupiłem. Normalnie kupiłem, normalnie.
No, no. No przecież kupić, przecież kupić pan może wszystko, no przecież nikt panu nie broni, ale jak to jest zarejestrowane, jak licznik jest w milach?
Nie ma tego. Jak to, jak to, to jest normalnie kupiłem ze skutera. I wszystko. A nikt się nie pyta, jak, jak go rejestrowałem. Czy to w milach, czy w kilometrach.
Aha.
On ma, on ma na nasze kilometry i, i, i ma na te angielskie i wszystko. A, a, a kogo to obchodziło, czy to w milach?
A, no to ciekawy, to, to ciekawy przypadek. I pan twierdzi, że na, y, licznik w milach to też jest japoński skuter, tak?
Oczywiście. Bo to był w Japonii wyprodukowany.
Mhm.
I to jest, i to jest, i to jest pierwszy oryginał.
No i tam licznik, i tam licznik, i tam licznik, i tak licznik.
On miał chyba, wie pan, ja go kupiłem, on miał chyba dziewięć lat D N dwa tysiące.
No. Mhm.
A mogę panu nawet zdjęcie, nawet mogę panu zdjęcie pokazać.
I teraz,
Adi, pójdziesz do garażu zrobić zdjęcie?
ale dobra, dobra, i teraz wie pan co, bo mnie to tak naprawdę nie interesuje zdjęcie
No po co?
No, no, słucham.
pana skutera. Mam pytanie do pana takie osobiste.
Tak.
Po co pan do mnie dzwoni?
Bo chciałem kupić go na części.
Pan chciał kupić go na części.
Tak.
A co pan potrzebuje na części? Bo mam drugiego takiego skutera na części.
No, cały skuter na części bym kupił.
Cały skuter na części.
No.
No to ten, ten skuter kosztuje, jest wystawiony za dwa tysiące złotych. Jest pan zainteresowany?
Kurwa, teraz sobie kupię. Nie, inaczej zrobimy. To pan pojedzie tym skuterem, wypije piwo i jebnie w drzewo i mi go sprzeda.
<laughs>
Na części.
Ja.
Może być?
No i mogę wypić to piwo, mogę go rozbić, pan mi zapłaci dwa tysiące złotych, to mogę z nim zrobić, mogę go nawet podpalić, jak pan, jak pan sobie życzy.
Co? O. Ja pan, chyba pan żartuje. Mi chodzi o części, bo mu jest pierwsza wersja nie do wyjebania.
No. Nie wiem, nie wiem, nie wiem do, dokąd ta rozmowa zmierza. Co pan za części potrzebuje do Neosa?
Kurwa, no wszystkie.
No chciałeś ten y, tylny szkielet czy co?
Ale tylny most bym chciał.
No.
Tylny most. To od kiedy skuter ma tylny most? Co to oznacza, co, co, co według pana oznacza tylny most w skuterze?
No ja. Jakbym wziął tak, w pół, bym go w chuj na pół połamał. Tył mi obchodzi. Rama cała, znaczy na połowie, bo mam pękniętą. Koło, opona.
Wie pan, no, skuter, skuter no, tego akurat nie sprzedaję na części, także no, mamy, no, także,
Ale wie... Ale, ale wie co? Coś, coś teraz panu powiem. Jak pan chce dwa tysiące za skutera Neosa, to ja se kupię nówkę, to ja se kupię nówkę w sklepie.
no. Ale to po co pan do mnie dzwoni?
Bo mi chodzi o ten rocznik Neosa, a już takich nie produkują.
<laughs> No, takich nie produkują. No, wie pan co, no ja pana nie rozumiem, nie?
No, no, no widzisz, nie, ja powiem panu inaczej. Już takich skuterów, znaczy robią, tylko już, już są takie jak ja, ja mam fajnego, pan ma fajnego, te Neosy są po pięć sześć tysięcy, nie? Te już nowsze. Ale, ale pan teraz ma takiego starego już dziadka, po co mu?
No.
To go przecież na pół mi połowę oddać. Ja, ja tam se...
Jak pan zapłaci za niego całość, to może pan sobie wziąć połowę, przecież mi to nie, nie robi żadnej różnicy.
Ale za dwa tysiące ja sobie kupię Chińczyka też.
Ale to może pan kupić Chińczyka, no to myśli pan, że, że, że pan potrzebuje tylko pół skutera, a, a chce zapłacić za, za niego pan pół, pół ceny.
No.
No to jak to pan, jak to pan rozumuje?
No ja pana też nie rozumiem. Jak pan chce za, jak, jak pan chce za Neosa dwa tysiące, to ja sobie kupię nowego z Chińczyka za dwa tysiące.
<laughs> To pan dzwoni mnie tutaj uświadomić z ceną, czy co? Bo nie wiem teraz.
Ja tego nie rozumiem.
No ja, ja, pana, ja pana w ogóle nie rozumiem, także <laughs> wie pan.
Ale, ale kto, kto panu kupi tego Neosa za dwa tysiące teraz? Jak już to ma trzydzieści lat.
Wie pan co, nie pięć... Jakie trzydzieści lat?
No dwadzieścia, no.
No, no dwadzieścia sześć.
No. To za dwa tysiące, za dwa tysiące ja se kupię chińskiego skutera w Biedronce.
No. Za... Polecam.
No. I pojeżdżę se i...
Polecam, naprawdę polecam.
No. A jak chcę tylko pół, to...
Polecam, polecam, wie pan, traci pan, traci pan, traci pan pieniążki na rozmowę, która i tak jest bez sensu.
A ja kupuję tylny most.
No to wie pan, niech pan idzie do Biedronki i niech pan kupuje skuter, no przecież nikt panu nie broni.
No ja rozumiem pana, ale, ale za skutera co ma sto lat dwa tysiące?
Ha, no takie są, tak, tak, tyle u mnie kosztuje, proszę pana.
To ja sobie kupię Mercedesa, kurwa, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Za dwa tysiące.
No, Mercedesa kupię.
Mhm.
A pan za skutera...
Proszę bardzo.
To jak? Mo- mogę kupić pół, pół tego, pół mostu.
Pół mostu.
No. Ja przyjadę, kurwa, z synem, z gumolitką go na...
Nie musi pan, wie pan to, ja nawet pana nie zapraszam, bo, bo, bo pan jest chyba niepoważny.
Przyjadę z synem samochodem, z gumolitką i go na pół przetnę. A ramę sobie zespawam.
Dobrze. Dobrze. Nie ma problemu. Nie ma problemu.
Kiedy, kiedy przyjechać?
Wie pan co? Nie wiem, kiedy pan, kiedy pan sobie życzy, że tak powiem.
A gdzie pan mieszka?
W Białośliwiu.
Gdzie?
W Białośliwiu.
A ja w Auschwitz.
A widzi pan. No, czyli pan, czyli pan po prostu dzwoni, żeby sobie porozmawiać.
Nie, nie, nie. Poważnie. Mnie interesuje Neos. Tylko, tylko z tą ceną to...
Ale przecież pan znalazł podróbkę teraz, no to po co panu ten Neo?
<clears throat> Ale pan, pan ma Neosa Chińczyka, nie?
Pan, wie pan co, pan chyba z Chin pochodzi, tak mi się wydaje.
Z Chin? Gdzie? Jak?
No. Bo, bo to, wie pan, to, to, to mówię, to ja mówię, lubię porozmawiać z ludźmi, ale <laughs> naprawdę, jak już rozmowa wychodzi.
A ja bardzo, a ja bardzo, wie pan, a ja bardzo lubię żarty.
A, pan lubi żarty, no to wie pan, no to żartami do Biedronki i tam też można skuter kupić, nie? Także nie ma problemu.
Ale pan nie kupi Neosa, nie? W Biedronce już teraz.
Tak, niech, niech pan kupi nowego Neosa w Biedronce, także no polecam, polecam, polecam.
Polecam, polecam. A tak szczerze, jakby tak chciał kupić od pana tego Neosa, to tak naprawdę między nami ile by się zapłaciło?
Yy, czytał pan ogłoszenie?
Synek, ile?
Czy, czy czytał pan ogł- treść ogłoszenia?
No to się... Pan... No dwa tysiące.
Przepraszam, a ślepy jestem. Ile? A dwa tysiące.
Dwa tysiące.
O kurde, ja dałem sześć lat temu dwa tysiące.
Ale czy czytał pan treść ogłoszenia?
A treść? Czytałeś treść?
Tak. Czy, czy czytał pan treść ogłoszenia?
A jaka jest treść?
Nie wiem, no skąd mam wiedzieć, to ty chcesz kupić może.
Nie czytamy treści.
Nie znacie treści. Widzicie ogłoszenie i nie, nie potraficie przeczytać?
No właśnie.
Dobra, to powiedz ojciec panu, że jesteśmy z tym... Wytłumacz, wytłumacz panu, który z tą gada, wytłumacz, że jesteśmy, że jesteśmy streamerami na YouTubie i ciekawe, czy będzie wiedział, o co chodzi.
Czekaj jeszcze raz. Właśnie. A w ogóle i pan rozmawia?
Że a killer jest pizda nie żołnierz, jak zacznie pic łomże, to będzie
Nie mam pojęcia.
To niech pan zobaczy na YouTubie.
żołnierz.
A jeszcze mam pytanie. Ile pan ma lat? Mogę, yy, mogę wiedzieć?
Co ty gadasz w ogóle?
Bo, już, bo ja, ja mówię szczerze.
Ty nawet nie wiesz, co gadasz.
Wiem, co gadam. Jesteśmy i, youtuberami na tym. Niech pan wejdzie na, na jaki kanał?
Hmm. No na YouTube'a, no.
Mhm.
Niech pan wejdzie na YouTube i napisze. Może być?
Kurwa, dobra. Bo ojciec, ojciec jest pijany, nie wie, o co chodzi.
No powiedz panu. Nie ogarniam, no. Ale powiedz.
Dobra, niech, niech, dobra, niech, niech ten,
Ma pan, ma pan, ma,
Powiedz.
niech ten wasz filmik, na, niech ten wasz filmik na YouTubie kręci, kręci takie, takie, taką oglądalność.
ma pan, ale nie! Ma pan dostęp, ma pan dostęp, ma, ma pan dostęp do YouTube'a teraz?
No pewnie.
No to wpiszę, jak pan, miał, pan ma wyszukiwarkę teraz, to ja panu podam.
A kupuję, kupuję Yamahę.
To pan zobaczy mojego ojca na żywo, co pana męczył o ten skuter.
No.
Dobrze, dobrze.
Nie ma sprawy.
Miłego wieczoru pan, panom
Ale chcę,
Nawzajem.
życzę.
ale, ale, ale chcę panu podać, naprawdę.